Znajdujemy się w kolejnej części fragmentu wystawy zewnętrznej, prezentującej na przykład kamienie milowe, a pierwszej widzą Państwo drogowskazy kamienne. Część z nich ma napisy ciosane, część nanoszone farbą, bo tak kiedyś stosowano. Dalej znajdują się granicznik kamienny, następnie słupki kilometrowe. I bardzo ciekawa rzecz, że jest tu również słupek zerowy, czyli początek drogi. Następnie mamy różnego rodzaju kamienie, które mówiły o lokalizacji danego obiektu mostowego, graniczniki, czyli pas, graniczniki pasa drogowego, zabezpieczenie na skarpach, pachołki, czyli słupki kilometrowe i zagęszczane na miejscach niebezpiecznych. Dawno <clears throat> symbol drożnika, który już nie obowiązuje jako znak w kodeksie drogowym, oraz zestaw znaków, które wykonaliśmy na podstawie instrukcji dla drożnika z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, jako replikę znaków, które wtedy obowiązywały.